A dlaczego ty się nie zgłosiłaś, skoro tak jednak miłujesz tę ojczyznę i ona cię inspiruje, do Eurowizji? Na konkurs. To jest taka para, muzyczna paraolimpiada.
Ponieważ nie, bo trochę mi nie odpowiada estetyczna strona tego konkursu.
Ale czego chcesz? To jest ładny festiwal.
Ale nie dla mnie, ja się tam nie nadaję, ja nie jestem atrakcyjną blondyną z długimi nogami.
No nie.
No.
<laughs> Przepraszam. Nie, ale wiesz, jest...
Jestem, jestem od czegoś innego po prostu. No tam, tam, tam jest...
A co, chcesz być sumieniem? Polsko, obudź się, to ja, Marysia Peszek.
Nie! Ej, ja po prostu chcę robić fantastyczne piosenki, do których ludzie będą mogli tańczyć, do których ludzie będą mogli krzyczeć i czasami będą mieli poczucie, że to są piosenki także o nich i że coś im one robią. Wystarczy. Ja nie mam żadnej misji.
Naprawdę uważasz, że w rytm takich prawie że publicystycznych, patriotycznych tekstów Polska będzie tańczyć?
Tak uważam. Tak uważam.
Że ty będziesz śpiewała Pan nie jest moim pasterzem, tak? Śpiewasz?
Śpiewam, to już było na ostatniej płycie i ludzie do tego tańczyli.
Ale Pan nie jest moim pasterzem, alleluja, pyk, pyk, pyk.
Tak. Tak było.
Mówisz poważnie?
Mówię poważnie, w Ełku dwie zakonnice wyskoczyły na scenę i tańczyły do tego utworu, no.
Musiały być po Komunii Świętej. <laughs> Mówisz poważnie, zakonnice weszły na scenę i robiły Pan nie jest moim...
Tak. Też tak robiły.